Witam serdecznie na kanale World of M M A. Wielkimi krokami zbliża się gala Fight Exclusive Night trzydzieści jeden, która odbędzie się dwudziestego ósmego listopada. Sobotniego wieczoru zobaczymy osiem pojedynków, a głównym daniem tej gali będzie długo wyczekiwany rewanż o dwa pasy Fenu i Babilonu w kategorii piórkowej pomiędzy Danielem Rutkowskim a Adrianem Zielińskim. Dzisiejszy materiał poświęcam na typowanie wszystkich pojedynków ze zbliżającej się gali Fight Exclusive Night. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na tym kanale. To naprawdę wspomaga mój rozwój. Będzie mi niezmiernie miło, a teraz bez przedłużania lecimy z tematem. Kartę walk rozpocznie pojedynek w kategorii półciężkiej. Dwóch debiutantów w Federacji F E N, Marcin Filipczak podejmie Niemca Saeda Younsi. Filipczak to dwudziestoośmiolatek, który zawodowo toczy boje w mieszanych sztukach walki od niespełna dwóch lat. Do tej pory wywalczył rekord trzy jeden, ale stoczył też sporo walk amatorskich na galach czy zawodach Alma. Rywalami Marcina w większości byli debiutanci, ale raz wyszedł do zawodnika z rekordem dwa zero, a był to prospekt tej kategorii w Polsce Łukasz Sudolski. Filipczak przegrał ten pojedynek przez nokaut w pierwszej rundzie. Marcin całkiem przyzwoicie porusza się w obszarze parterowym. Kontrolę z góry ma bardzo dobrą, a jak dojdzie do dogodnej pozycji w parterze, to nie stroni od zasypywania swoich rywali gradem ciosów. Wielokrotnie szuka też próby poddania, jak do tej pory ta sztuka w jego walkach udała mu się tylko raz. Ciosów w stójce używa, aby zagonić swojego rywala na siatkę i dąży do próby obalenia, ale na pewno aspektem, na który trzeba zwrócić uwagę w jego grze, jest tajski clinch, który regularnie używa w swoich walkach. Z tej pozycji potrafi piekielnie załadować kolanami na głowę czy na tułów. Raz po raz zaatakuje mocnym low kickiem. W przeciwnym narożniku stanie zawodnik niemieckiego U F D Gymu Saed Younsi. Niemiec w zawodowym M M A jest od dwa tysiące szesnastego roku, ale podczas czterech lat swojej aktywności stoczył zaledwie siedem pojedynków. Wyśrubował rekord cztery trzy, kończąc swoje walki ze zmiennym szczęściem. W Polsce miał zadebiutować podczas gali F E N trzydzieści w starciu z Wojtkiem Januszem, ale wycofał się z pojedynku na kilkanaście godzin przed galą. Saed Younsi najlepiej czuje się w płaszczyźnie stójkowej, gdzie dysponuje całkiem sporym arsenałem. Potrafi przycelować mocnym ciosem, ale nie stroni też od kopnięć na każdych wysokościach. Gdy wywiera się na niego presję w stójce, często się gubi, a jak trafi do parteru i wyląduje na plecach, to ma mało do powiedzenia. W tej walce bez wątpienia stawiam na Marcina Filipczaka. Myślę, że od początku pierwszej rundy ruszy na Niemca, naruszając go w stójce, aby potem dokończyć sprawę ciosami w parterze. Mój typ Marcin Filipczak przez nokaut w pierwszej rundzie.
Pojedynek numer dwa z sobotniego wieczoru odbędzie się w umownym limicie do sześćdziesięciu dziewięciu kilogramów. Specjalista od bonusów Kacper Formela podejmie Paragwajczyka Edgara Davalosa. Pierwotnie rywalem Formeli miał być doświadczony Francuz Arnold Quero, ale niestety wypadł z tej walki, a na zastępstwo wskoczył Edgar Davalos. Polski Lyoto Machida na co dzień trenuje w gdyńskim Mighty Bullsie, gdzie dzieli matę z Sebastianem Przybyszem czy Krystianem Kaszubowskim. Na galach Federacji F E N widzieliśmy go dwukrotnie. Przegrał z Łukaszem Charzewskim i wygrał z Kamilem Łebkowskim, ale każdy pojedynek z jego udziałem był okrzyknięty najlepszą walką gali. Kacper Formela jest posiadaczem czarnego pasa w karate, co naprawdę pokazuje podczas swoich pojedynków. Jest znany ze świetnej dynamiki i dobrego poruszania na nogach. Robi robotę akcjami bokserskimi, które wzbogaca kopnięciami na każdych wysokościach. Potrafi przyjąć, potrafi oddać i nie stroni od bezpardonowych wymian w stójce, dzięki czemu jego walki są tak widowiskowe. Na koniec rundy lubi zaznaczyć swoją przewagę skutecznym sprowadzeniem do parteru. W walce ze znakomitym zapaśnikiem w postaci Łukasza Charzewskiego wielokrotnie bronił prób jego obaleń, więc defensywę grapplingową ma na bardzo dobrym poziomie. W przeciwnym narożniku stanie pochodzący z Paragwaju Edgar Davalos. Dla Paragwajczyka będzie to debiut dla Federacji Fight Exclusive Night. Dotychczas w swojej karierze stoczył trzynaście pojedynków, z czego dwanaście zakończył na swoją korzyść, ale nie mierzył się z wybitnymi nazwiskami. Tak naprawdę większość swoich walk toczył na lokalnych galach w Brazylii czy Argentynie, więc uzyskanie jakichkolwiek materiałów z jego walk jest bardzo utrudnione. Jak dołożymy do tego fakt, że Edgar ostatni raz wyszedł do klatki dwa lata temu, to stwierdzimy, że postać Paragwajczyka i jego forma jest zagadką. Biorąc pod uwagę fakt, że Davalos przyjął pojedynek z Kacprem na tydzień przed galą i wątpliwą jakość rywali, z którymi się mierzył, bez wątpienia stawiam na Formelę. Moim zdaniem polski Lyoto Machida rozprawi się z Paragwajczykiem już w pierwszej rundzie. Mój typ Kacper Formela przez nokaut w pierwszej rundzie. Czas na trzeci pojedynek, który odbędzie się w kategorii półśredniej. Kamil Gniadek podejmie Piotra Poniedziałka. Szczeciński berserker trenujący w W C A przystąpi do tego pojedynku po wygranym boju z Michałem Balcerczakiem na F E N dwadzieścia siedem. Te zwycięstwo zakończyło jego falę dwóch porażek z rzędu, które zaznał z Andrzejem Grzebykiem i Szymonem Duszą. Co ciekawe, w swoich ostatnich czterech pojedynkach za każdym razem był nagradzany bonusem za najlepszy nokaut, poddanie czy walkę gali. Najmocniejsza strona Kamila Gniadka to zdecydowanie zjawiskowe brazylijskie jiu-jitsu, które długo szlifował pod okiem trenera Bagińskiego. Świadczą o tym wielokrotne zwycięstwa Kamila przez poddania.
W stójce prezentuje się przyzwoicie, ale jest to jedynie zasłona dymna do dobrej roboty grapplingowej. Nie boi się przyjąć, a nawet jak dostanie, to nic sobie z tego nie robi, bo łeb ma twardy. W ostatnich walkach Gniadka największym problemem była kondycja, której skutkiem była przegrana z Szymonem Duszą. Kamil słaniał się na nogach nie tyle z zamroczenia przez ciosy, co właśnie przez brak tchu. Już dwudziestego ósmego listopada zobaczymy, czy ten aspekt został przez niego poprawiony. W przeciwnym narożniku stanie Piotr Poniedziałek. Piotrek zadebiutował w Federacji F E N na poprzedniej gali z numerem trzydzieści, kiedy znokautował Oktawiana Olejniczaka. Przebojem wbił się do drugiej siły w Polsce, zdobywając bonus za najlepszy nokaut gali. Poniedziałek odznacza się znakomitymi warunkami fizycznymi, a co za tym idzie świetnym zasięgiem ramion, z którego potrafi korzystać, a do tego jest mańkutem. Przede wszystkim znakomicie pracuje boksersko, ustawiając sobie prawą ręką swojego rywala, aby po chwili poprawić swoją mocniejszą lewą. Na odwrocie w kontrze też potrafi przyładować i nie stroni od mocnych kopnięć. Starcie Gniadek versus Poniedziałek to klasyczna konfrontacja parterowego czarodzieja ze stójkowym uderzaczem. Wszystko zależy od tego, jak Piotrek będzie trzymał dystans w stójce, bo nie ma tajemnicy, że jak Kamil złapie półdystans, to zawodnik z Katowic powędruje na plecy. Nie wykluczam, że Poniedziałek trafi Gniadka w stójce, ale dla Kamila jest to na tyle ważna walka, że będzie czujny. Myślę, że Kamil Gniadek wypunktuje swojego rywala po ciężkiej walce, a jego główną bronią będzie dobra praca w parterze. Mój typ Kamil Gniadek przez decyzję sędziowską. Lecimy dalej, czas na kolejny pojedynek, który odbędzie się w kategorii średniej. Marcin Naruszczka podejmie debiutującego w Federacji F E N Iwana Kosicia. Naruszczka to niezwykle doświadczony zawodnik Akademii Sportów Walki Wilanów, który na co dzień trenuje swoje szlify pod okiem trenera Mirka Oknińskiego. W swoim ostatnim pojedynku pokonał przez nokaut w pierwszej rundzie Marko Radakowicia i już dwudziestego ósmego listopada będzie chciał dopisać do swojego rekordu kolejne zwycięstwo. Marcin Naruszczka jest wszechstronny w każdej płaszczyźnie i nie ma dla niego różnicy, czy walka toczy się w stójce, czy w parterze. W obszarze stójkowym uwielbia walkę na wyniszczenie i nie jest łatwo go skończyć. Potrafi przepięknie przycelować i zgasić światło swojemu rywalowi, co pokazał nokautując Marko Radakowicia. Sporą robotę wykonuje w klinczu przy siatce, gdzie szuka obalenia, czym zyskuje uznanie na kartach sędziowskich. Po drugiej stronie klatki stanie młodziutki Chorwat trenujący w U F D Gymie. Iwan Kosić jak do tej pory nie zaznał smaku porażki i aż pięć na sześć swoich pojedynków kończył przed czasem. Co prawda w klatce ostatni raz był widziany ponad dwa lata temu, więc jego obecna forma jest swego rodzaju niewiadomą.
Iwan znakomicie czuje się w płaszczyźnie parterowej, o czym świadczą liczne zwycięstwa przez poddania. W stójce porusza się całkiem dobrze. Za dużo błędów w grze Kosicia nie jesteśmy w stanie wyłapać, bo nie mierzył się z rywalami na światowym poziomie i jeszcze nigdy nie przegrał. Na pewno trzeba na niego zwrócić uwagę i skreślanie go w walce z Naruszczką nie powinno mieć miejsca, ale stawiam na doświadczenie Polaka. Moim zdaniem Marcin Naruszczka wypunktuje Chorwata na pełnym dystansie, ale nie wykluczam zakończenia walki przed czasem. Mój typ Marcin Naruszczka przez decyzję sędziowską. Kolejny pojedynek wyłoni mistrza w Federacji Fight Exclusive Night w kategorii koguciej. Szansę zdobycia tego tytułu będzie miał Sebastian Romanowski oraz jego rywal Jonas Magard. Pochodzący ze Stargardu Szczena utorował sobie drogę do walki o mistrzowski pas trzema zwycięstwami z rzędu z solidnymi rywalami. Co prawda swój ostatni pojedynek stoczył nie w formule M M A, a w boksie, ale z tego pojedynku również wyszedł obronną ręką, a mierzył się z Eliaszem Jankowskim. Sebastian Romanowski, jak przystało na zawodnika kategorii koguciej, w klatce jest ruchliwy i dynamiczny. Znakomicie odnajduje się w wymianach stójkowych, gdzie dobrze pracuje balansem ciała, przepuszczając ciosy rywala, po chwili rozpoczynając swoją akcję. Nie stroni też od kulanek parterowych, dlatego niejednokrotnie w jego walkach możemy zobaczyć, jak rusza po obalenie swojego rywala. Odznacza się sporą siłą, która na pewno daje o sobie znać na ziemi. Jak przystało na berserkerów, prezentuje ogromny hart ducha i nawet jak jest na straconej pozycji, nie poddaje się, mając na celu odwrócenie szali zwycięstwa na swoją korzyść. Po drugiej stronie klatki stanie pochodzący z Danii Jonas Magard. Duńczyk na co dzień trenuje w Anglii w klubie Manchester Top Team. Aktualnie jest na fali trzech wygranych z rzędu, a swoje walki toczył w takich federacjach jak A C B, BAMMA czy Cage Warriors. Magard znakomicie przenosi płaszczyznę walki na ziemię, sprawnie obalając swoich przeciwników. Podobnie jak Romanowski odznacza się piekielną siłą. Walcząc z pozycji górnej w parterze, idealnie betonuje swoich rywali, co sprawia, że bardzo ciężko spod niego wyjść. W stójce potrafi przycelować i można powiedzieć, że jest w niej tak samo groźny jak na ziemi. No ciekawe, jak Sebastian Romanowski zaprezentuje się na tle takiego dobrego grapplera jak Jonas Magard. Szczena znakomicie porusza się w obszarze stójkowym i ma dobrą defensywę zapaśniczą, ale pytanie, czy na tyle dobrą, żeby zastopować Duńczyka. Ja obstawiam, że Seba poradzi sobie z nim całkiem dobrze i po trudnym pięciorundowym boju to on zostanie nowym mistrzem kategorii koguciej w Federacji F E N. Nie wykluczam wygranej Magarda, ale tak jak mówię, tym razem bardziej przemawia do mnie Romanowski. Mój typ Sebastian Romanowski przez decyzję sędziowską.
Czas na kolejny pojedynek, który wyłoni mistrza w Federacji F E N w kategorii półciężkiej. Marcin Wójcik podejmie Adama Kowalskiego. Obaj fajterzy mieli się już zmierzyć na sierpniowej gali w Ostródzie, ale niestety zawodnik klubu G U D Team Piła doznał kontuzji i wycofał się z pojedynku. Marcin Wójcik ma za sobą boje w największych federacjach w Europie i wygrywał z naprawdę dobrymi nazwiskami. Po kilku przegranych odbudował się między innymi zwycięstwem nad Rafałem Kijanczukiem i już dwudziestego ósmego listopada stanie przed szansą zdobycia mistrzowskiego pasa w Federacji F E N. Marcin chętnie podejmuje walkę w obszarze kickbokserskim. W stójce czuje się znakomicie, karcąc swoich przeciwników dobrymi długimi ciosami i kopnięciami na każdych wysokościach. Nie można pominąć faktu, że bardzo ważną rolę w jego grze stanowią zapasy i parter. Jak na swoje gabaryty, trzeba przyznać, porusza się dosyć dynamicznie i sprawnie dochodzi do obaleń swoich rywali. W parterze najlepiej czuje się z pozycji górnej, którą potrafi znakomicie wykorzystać, rozbijając swoich przeciwników solidnym ground and pound. To wszystko świadczy, że Marcin Wójcik jest zawodnikiem kompletnym. Po drugiej stronie klatki stanie Adam Kowalski. Zawodnik olsztyńskiego Arachionu przeżywa aktualnie prawdziwe oświecenie, jeżeli chodzi o jego karierę w M M A. Po przegranych z Marcinem Łazarzem i Mateuszem Ostrowskim nikt nie wierzył, że Adam może coś jeszcze namieszać w kategorii półciężkiej w Polsce, po czym olsztynianin wygrał kilka walk z rzędu, które doprowadziły go do walki o mistrzowski pas. Adam Kowalski w walce z Rafałem Kijanczukiem pokazał, że potrafi oddać i przyjąć, a prawdziwy kocioł w klatce to coś, w czym czuje się jak ryba w wodzie. W stójce potrafi przyłożyć, co pokazał w drugiej walce z Marcinem Łazarzem, kilkukrotnie go naruszając. Największym problemem w jego grze jest kondycja i dosyć słaba defensywa stójkowa. Co prawda łeb ma twardy i nie jest łatwo go znokautować, ale odkładające się ciosy na pewno będą robić wrażenie. Myślę, że dwudziesty ósmy dzień listopada to będzie dzień Marcina Wójcika i to on zwycięży ten pojedynek. Uważam, że zawodnik z Piły będzie rozbijał olsztynianina w stójce kilkukrotnie, obalając go do parteru, gdzie ostatecznie zasypie go gradem ciosów. Mój typ Marcin Wójcik przez nokaut w trzeciej rundzie. Czas na co-main event, który odbędzie się w limicie do stu kilogramów. Paweł Trybała podejmie Łukasza Borowskiego. Na początku mam trochę wrażenie, że Federacja F E N nie wykorzystała pełnego potencjału popularności Trybsona. Wiadomo, że najbliższa gala Fenu będzie w systemie pay-per-view w cenie czterdziestu złotych i musi być jakaś walka, która przyciągnie mniej hardkorowych fanów. To jest zrozumiałe, ale zdecydowanie przeciwnik Pawła powinien mieć nieco bardziej znane nazwisko, jeżeli to chcieli osiągnąć.
W tym przypadku mamy starcie popularnego celebryty, który przebranżowił się na M M A z mało znanym zawodnikiem o słabym rekordzie. Jest co jest, ja na pewno mimo wszystko zobaczę ten pojedynek, bo prawdziwy kibic ogląda galę M M A od deski do deski. Paweł Trybała, jak wiadomo, wirtuozem techniki nie jest i najprawdopodobniej nigdy nie będzie, woli raczej bazować na swojej sile. Oczywiście odznacza się wolą walki, bo nie boi się iść na wymianę, co robi bardzo często. W stójce popełnia sporo błędów, chociażby gdy zaczyna swoją akcję, zazwyczaj leci po linii prostej na swojego rywala z ciosami, przy czym jest całkowicie odsłonięty. Nie można mu jednak odmówić, że potrafi celnie przyładować i zgasić światło swojemu rywalowi, a po chwili obalić go do parteru, bo robi to całkiem dobrze. W przeciwnym narożniku stanie Łukasz Borowski. Nie muszę tutaj za dużo mówić, wystarczy, że prześledzicie sobie rekord Borosia i nie trzeba być wielkim alfą i omegą, żeby dojść do wniosku, że Łukasz za dużych umiejętności nie ma. Duże chłopy po sto kilo, więc tutaj jeden cios i może być po wszystkim. W tej walce zdecydowanie stawiam na Pawła Trybałę. Moim zdaniem popularny trybson zmiecie z powierzchni klatki Borowskiego już w pierwszej rundzie, nokautując go w początkowym etapie walki. Mój typ Paweł Trybała przez nokaut w pierwszej rundzie. Czas na walkę wieczoru i rewanżowe starcie o pasy mistrzowskie w Federacji F E N i Babilon M M A. Daniel Rutkowski podejmie pretendenta Adriana Zielińskiego. Obaj fajterzy zmierzyli się już ze sobą na gali Babilon M M A dziesięć, więc pole do analizy, jak może wyglądać ich najbliższe starcie, jest całkiem spore. Przede wszystkim robotę zrobiła bezwzględna praca zapaśnicza Rutka przy siatce i dobre obalenia. O ile w stójce może lekką przewagę miał Adrian Zieliński, ale jak Daniel złapał półdystans, to było już po sprawie, bo na tym argumenty zawodnika z Olsztyna się kończyły. Przede wszystkim Rutkowski miał dużą przewagę siły, co było widać gołym okiem. Od tamtej walki Rutek zdążył stoczyć dwa wygrane boje w M M A i jedno przegrane w boksie, a Adrian Zieliński jedno zwycięskie starcie. Daniel znakomicie pokazał się na tle czołowego polskiego boksera Przemysława Runowskiego, nieznacznie przegrywając z nim na punkty. To świadczy o ogromnym rozwoju Rutkowskiego w płaszczyźnie stójkowej. Adrian natomiast szybko uporał się z byłym zawodnikiem U F C Danilo Belluardo, więc też nie próżnował. Podsumowując, myślę, że dwudziestego ósmego listopada będziemy świadkami podobnego rezultatu jak z gali Babilon M M A dziesięć. Obaj fajterzy od ich pierwszej walki mega się rozwinęli, ale większy progres poczynił Rutek, który teraz nie tylko jest znakomitym zapaśnikiem i parterowcem, ale sieje postrach w stójce. Nie zmienia to faktu, że nie spodziewam się w tej walce zakończenia przed czasem. Moim zdaniem pasy mistrzowskie Fenu i Babilonu nie zmienią właściciela i to Daniel Rutkowski w dalszym ciągu będzie siedział na tronie po walce do jednej bramki. Mój typ Daniel Rutkowski przez decyzję sędziowską.
Wytypowaliśmy sobie wszystkie pojedynki ze zbliżającej się gali fen trzydzieści jeden, która już dwudziestego ósmego listopada. Dajcie znać w komentarzu, jak wy typujecie walki z tej gali. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of M M A.